Czołem Juromaniacy. No, ten moment miał właśnie nadejść i nadszedł. To właśnie jutro rozpoczyna się największe święto Jury Krakowsko-Częstochowskiej, czyli Juromania dwa tysiące dwadzieścia dwa. Słuchajcie, po raz piąty dwieście pięćdziesiąt imprez, dwieście pięćdziesiąt imprez na całej Jurze Krakowsko-, Krakowsko-Częstochowskiej będzie do waszej dyspozycji. Dla was specjalnie wszystkie zamki, wszystkie ośrodki kultury, wszystkie obiekty będą otwarte, będą organizowane imprezy. Serdecznie zapraszamy wszystkich już jutro na Juromanię dwa tysiące dwadzieścia dwa. Święto Jury Krakowsko-Częstochowskiej, święto Szlaku Orlich Gniazd.